Trzeba być państwem, które potrafi eskalować. My nie jesteśmy państwem, które potrafi eskalować. Rosja parę razy nas przetestowała, czy jesteśmy w stanie eskalować, czy nie. My nie mamy ani w, ani w strukturze państwa prawnie możliwości te, tego typu, ani nie mamy polityków, którzy są też do tego zdolni.
Są do tego gotowi, tak.
Może mamy ludzi, zespoły, czy analityków, czy, czy narzędzia do tego, żeby to, to, to robić. One leżą gdzieś, ale no, nie mamy ani procedur na to, ani z woli politycznej, żeby coś takiego tworzyć. Możliwość eskalacji, bo tylko w, w erze drapieżnych państw umiejętność eskalacji obroni cię przed, przed pożarciem, bo jeżeli będziesz tylko pasywnie się bronił, to będą, będą cały czas gdzieś tam cię skubać, a twoja odporność będzie, będzie maleć zgodnie z tym, co sobie Federacja Rosyjska wymyśliła w tej doktrynie wojny zrównoważonej. Więc tylko możliwość eskalacji, jakby to brutalnie nie zabrzmiało, a nie liczenie na jakieś ideologiczne wsparcie, daje nam, da nam poczucie bezpieczeństwa i możliwość funkcjonowania z naszymi marzeniami i rozwijania nasze, naszego, naszego kraju cywilizacyjnie.